Dzisiaj ugotujemy coś ze słonecznika. To są takie, znaczy łupiny słonecznika. Tak to wygląda, jak ja sobie pojem słonecznika trochę. No, ja strasznie lubię słonecznik, tutaj zresztą to widać. To potrzebujemy czerwonej miski. Koniecznie musi być czerwona, bo wtedy wychodzą czerwone rzeczy. Słonecznika, ale takiego pojedzonego i tłuczka. To bierzemy tak. Bierzemy tutaj tego słonecznika. Tutaj pokazuję. Tak wygląda słonecznik. Tu, o, trochę wyżej. O, jest. No, to jest słonecznik. I wsypuję go do miski. Biorę tłuczek, tak wygląda tłuczek, pach. Nawet nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale dajmy to na środek. Uff, trzeba ubić porządnie, żeby coś dobrego wyszło. I takim to sposobem trzeba chwilę poczekać. Tutaj to leży sobie. Ja chwilę czekam. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy. I można zobaczyć, co nam dzisiaj się upichciło. Już pokazujemy. Dzisiaj ugotował się pomidor. Cud miód. Więcej takich przepisów znajdziesz na CiemnaStronaNeta. Piękny pomidor. Wszyscy widzą. Ok.